Hej wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na filmik dotyczący mojej szafy, a właściwie pokażę Wam, jak sobie wszystko w niej poukładałam, zorganizowałam. Ogólnie moją szafę mogliście już widzieć w room tourze, aczkolwiek tam nie pokazywałam Wam jej tak, wiecie, dokładnie, nie opowiadałam Wam co, gdzie dokładnie mam, więc stwierdziłam, że zrobię jakby oddzielny filmik na ten temat. Może kogoś zmotywuję do takich porządków wiosennych, coś w tym stylu, także mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodoba. No i myślę, że bez zbędnego przedłużania możemy już przejść do dalszej części. A więc tak się prezentuje właśnie moja szafa. Od razu Wam powiem, że została ona zrobiona przez stolarza na zamówienie, tak więc po prostu jej nigdzie nie kupicie. Co więcej, moja szafa jest w ścianie, tak więc jest dosyć głęboka i tak naprawdę szafa z ubraniami i z półkami jest za tymi trzema drzwiami, a tutaj te czwarte po prostu kryją inne pomieszczenie. Tak więc tak naprawdę tutaj się kończy właśnie moja szafa i na niej się właśnie skupimy. Jak widzicie, mam tutaj takie duże lustro. Ogólnie szafa jest dosyć minimalistyczna, ale na takie też mi zależało. Co więcej, tutaj jak widzicie na górze mam LEDy, które teraz pewnie trochę gorzej widać, ponieważ po prostu mam lampę włączoną. Tutaj koło szafy, jak widzicie, mam fotel i lampę, a tutaj z tej strony jest biurko, ale jeżeli chcecie zobaczyć cały mój pokój, no to zapraszam Was na room tour, który pojawił się po prostu parę filmików wstecz. No i może na początku przejdźmy do tej strony. A więc tak się prezentuje właśnie ta część. Jak widzicie, są tutaj rzeczy wiszące i na dole są również buty, ale do nich przejdziemy po prostu później. Zapomniałam jeszcze wspomnieć, że w momencie, kiedy otworzymy moją szafę, to zapala się światło. Ja myślę, że to jest naprawdę świetna opcja i bardzo mi na tym zależało, ponieważ po prostu w momencie, kiedy mamy właśnie taką dosyć głęboką szafę, no to wtedy po prostu wszystko o wiele lepiej widać. No i jeżeli mówimy już właśnie o tym, że moja szafa jest dosyć głęboka, to po prostu z tyłu również mam wieszaki i tam po prostu wiszą inne ubrania, które po prostu noszę rzadziej albo w jakąś konkretną porę roku. Także w sumie może na początku od nich zacznę, także tutaj odsłonię je. A więc jak widzicie, to ja na tym pierwszym wieszaku mam swoje kurtki jeansowe, bardzo, bardzo je lubię. No i to jest taka pierwsza, chyba najbardziej klasyczna z Zary. Następnie taka tie-dye, bardzo też ją lubię, z Bershki i taka z H&M-u, ona jest troszeczkę dłuższa niż poprzednie. I na drugim wieszaku mam takie kurtki. One są już troszeczkę cieńsze i w sumie fajnie się sprawdzają na jesień albo na wiosnę. Tutaj ta pierwsza jest z Bershki, a ta zielona jest z Stradivariusa. Bardzo je obydwie lubię.
I tam dalej mam takie dwie kurtki, takie w sumie, które noszę na rowery. No i teraz przejdźmy właśnie do tego pierwszego rzędu, tego głównego, więc tutaj przesunę może. Na samym początku mam kurtkę, bardzo ją lubię, taka sztruksowa. Ona jest z New Yorkera i ja ją noszę po prostu na zimę, dlatego jest tutaj z tyłu. Następnie zaczynamy część sukienkową i wydaje mi się, że ona jest o, dotąd. Jak widzicie, sukienek nie mam dużo, ponieważ to jest właśnie cały ten rząd, aczkolwiek szczerze mówiąc ja bardzo rzadko noszę sukienki, dlatego też mało ich kupuję. Tutaj mam takie jaśniejsze, a tutaj właśnie takie ciemne. Bardzo lubię czarne sukienki, super się w nich czuję. Tutaj mam takie dwie spódniczki, obydwie czarne, ponieważ również jestem fanką czarnych spódniczek. I następnie przechodzimy do części z koszulami i tutaj mam chyba dotąd, więc tutaj na samym początku są takie bardziej eleganckie, białe, tutaj dwie niebieskie, tutaj taka jedna w paseczki, szczerze mówiąc już jej nie noszę, aczkolwiek zachowałam ją, ponieważ jest ona dla mnie dosyć ważna, ponieważ dużo w niej nagrywałam na swój kanał, jeszcze jak byłam dosyć mała i po prostu, wiecie, taki sentyment mam co do tej koszuli, dlatego jej po prostu nie wyrzuciłam. Dalej mam tutaj taką zwykłą czarną, którą też bardzo lubię, bo często po prostu potrzebuję do jakichś różnych stylizacji, czy do tych bardziej eleganckich, czy takich bardziej codziennych. Następnie również jedna z moich ulubionych koszul na krótki rękaw z Bershki. I tutaj również dwie koszule na krótki rękaw, takie krótsze. One są bardzo fajne na lato. Tutaj mam taki żakiet i szczerze mówiąc też się cieszę, że mam coś takiego w mojej garderobie, bo mimo wszystko nie noszę go często, ale czasami rzeczywiście jest on potrzebny. Dalej tutaj mam takie dwie, jak to powiedzieć, sama nie wiem, takie narzuty. Też coś w stylu marynarek. Dalej taka kurteczka, ona jest fajna właśnie na wiosnę i jest ona z Zary. Dalej to ja mam takie narzutki w formie takich sweterków, aczkolwiek szczerze mówiąc już rzadziej w nich chodzę, one są takie bardziej na co dzień. Dalej taki zwykły sweterek czarny, dwie bluzy, czarna i różowa, takie dwie zwykłe. Biała bluza, ona jest taka bardziej elegancka, też już rzadziej w niej chodzę, ale na razie ją zostawiłam. Taka kurteczka, ona jest po prostu skórzana i taka z Adidasa, też bardzo ją lubię, jest bardzo wygodna, fajnie wykonana. No i teraz przechodzimy tutaj do dołu, więc jak widzicie mam tutaj swoje buty, szpilki, tutaj sandały, tutaj buty na zimę, baleriny, tutaj jest mój ulubiony rząd takich butów sportowych, znowu buty na zimę, to powinno być w sumie odwrócone, ale tak już to zostawiłam. I tutaj mam kapcie, tak, mam sporo kapci, ponieważ bardzo, bardzo lubię takie właśnie duże. I tutaj posłuchajcie, mam jeszcze coś takiego, taką powiedzmy moją skrytkę, ale tam posłuchajcie nie ma nic szczególnego, tak naprawdę tam są po prostu kable od różnych rzeczy elektrycznych z mojego pokoju, na przykład kable od I kable właśnie od oświetlenia, które jest w środku mojej szafy. Także jeżeli chodzi o tę część, to myślę, to by było na tyle i teraz przechodzimy do kolejnej. Ok, posłuchajcie, więc tak się właśnie prezentuje ta część. Myślę, że możecie właśnie ją kojarzyć głównie z room touru. No ale teraz przejdźmy właśnie może do samej góry. Więc jak widzicie, tutaj mam swoje torebki. Pierwsza z nich jest z Sinsaya. Ona może jest taka zwykła, ale szczerze mówiąc bardzo fajnie pasuje do takich właśnie basicowych stylizacji. Następnie mój ostatni zakup, czyli torebka z Shein, dosyć popularna, aczkolwiek szczerze mówiąc naprawdę też mi się fajnie sprawdza. Następnie mam dwie nerki, pierwsza jest z 4F, druga z Bershki. Ja je często zakładam właśnie na jakieś takie wycieczki rowerowe czy coś w tym stylu. I z tyłu mam również taką zwykłą czarną torebkę, więc już nie będę jej wyjmować, tylko po prostu ona jest troszeczkę większa niż poprzednie. I również taki mniejszy plecaczek. Jeżeli chodzi właśnie o tą górną półkę, to tutaj mam bluzy i sweterki, także może zacznę również tutaj od tej części. Więc tutaj jak widzicie mam taki kolorowy sweterek, on ma takie przepiękne, żywe kolorki i szczerze mówiąc ja go od niedawna znalazłam, ponieważ ja już go mam z 3 lata, ale mi się gdzieś zapodział, także w końcu tutaj trafił do mojej szafy. Dalej bluza taka zwykła siwa i taki sweterek, on jest taki troszeczkę krótszy i ma kolor też taki bardzo mi się podoba, taka butelkowa zieleń. Następnie to jest troszeczkę pomieszane, ponieważ tutaj mamy właśnie bluzę, sweterek, sweterek i dwie bluzy, także wiecie, tutaj jest troszeczkę miszmasz, ale szczerze mówiąc ja się w tym raczej odnajduję. Dalej tutaj mam właśnie same bluzy, tam też i tutaj są moje dwa sweterki, które może nie wyglądają jakoś przepięknie, ale szczerze mówiąc bardzo je lubię, ponieważ są mega ciepłe i noszę je szczególnie w zimę. Także tak to się właśnie wszystko tutaj prezentuje i teraz przechodzimy do dołu. No i tutaj jak widzicie, ta półka jest dosyć taka pusta, ponieważ ja ogólnie mam dosyć dużą szafę i po prostu stwierdziłam, że tutaj wezmę sobie właśnie pościel, szalik i czapkę, ponieważ i tak nie miałam co tutaj włożyć, a tutaj to też może po prostu leżeć. Jeżeli chodzi o szafkę obok, właściwie to półkę obok, to tutaj mam, jak widzicie, spodnie. Ta półka nie jest przedzielona, tak więc tutaj jak widzicie wszystko jest takim rzędem ustawione. I zaczynając tutaj mam po prostu spodnie, które są takie troszeczkę, powiedziałabym, niecodzienne, w takie różne wzorki. Zobaczcie, tutaj coś takiego, jakieś pioruny, kraty, paski, także tutaj naprawdę sporo się dzieje, nawet jest moro. Następnie tutaj mam spodnie, które w sumie również bardzo lubię. One są już takie bardziej basicowe, wiecie, jedynie czym się wyróżniają, to to, że mają na przykład dziury, jakieś przetarcia. Dalej tutaj mam dresy, również różne warianty kolorystyczne, czarne, szare, tie-dye, nawet są tutaj białe.
I dalej mam spodnie, których szczerze mówiąc tak średnio lubię i o wiele rzadziej je noszę niż poprzednie. Aczkolwiek nie wyrzucałam ich, ponieważ one są fajne na przykład w momencie, kiedy wychodzę na dwór do swoich piesków, bo wiecie, one mi i tak te spodnie brudzą, tak więc zakładam takie troszeczkę, powiedziałabym, gorsze. I tutaj mam na końcu krótkie spodenki, takie wiecie, fajne na lato i dwie pary leginsów, takich idealnych do ćwiczeń. Pierwsze są ze Strongpointa, bardzo Wam polecam, i drugie są z 4F. Następnie przechodzimy tutaj znowu do dołu i jeżeli chodzi o tę część, to tutaj mam, posłuchajcie, piżamy i rzeczy na co dzień. Więc zaczynając tutaj mam piżamki na długi rękaw, takie wiecie, idealne na zimę. Następnie piżamki na krótki rękaw i tutaj mam bluzy również takie codzienne, spodenki krótkie codzienne, takie bluzki na krótki rękaw, jak widzicie, one są takie troszeczkę śmieszne, jakiś gumball i tak dalej, ale ja osobiście właśnie takie rzeczy noszę na co dzień, nie wiem jak wy. I takie spodnie, tutaj są właśnie leginsy i takie troszeczkę grubsze. Przechodzimy dalej i tutaj mam część z w sumie dużą ilością randomowych rzeczy. Mianowicie mam tutaj głównie bluzki, ale również są tutaj spódniczki, które po prostu nie muszą być zawieszone, więc po prostu tak są ułożone i takie sukienki. Ale zacznę właśnie może od bluzek, więc tutaj mam takie, wiecie, graficzne. Następnie bluzki takie bardziej powiedziałabym zwykłe, ale również bardzo je lubię. Już nie są takie większe, tylko takie, powiedziałabym właśnie takie rozmiarowo normalne. Następnie tam z tyłu mam swoje ulubione golfy w różnych kolorach, czarny, tam jest również biały. Tutaj mam takie różne bluzki typu polo. Następnie tutaj mam bluzki również z takiego proszkowanego materiału. Dalej tutaj mam takie bluzeczki bardziej na lato, takie powiedziałabym bardziej takie przewiewne, w różne takie kwiatowe, jak widzicie, wzorki. Dalej tutaj mam takie bluzki bardziej eleganckie i zwykle zakładałam je właśnie na jakieś ważniejsze okazje. Tutaj powiedziałam Wam, że już mam właśnie spódniczki i sukienki, a tutaj mam bluzki na ramionczka. No i posłuchajcie, tutaj mam jeszcze takie dwie szuflady, one są naprawdę bardzo, bardzo duże, bardzo się cieszę, że je mam, ale nie będę Wam pokazywać, co w nich jest, ponieważ tutaj mam bieliznę i tak naprawdę tam są również paski i tutaj w tej części nie jest jakoś <laughs> bardzo ładnie, ale tutaj mam takie rzeczy po prostu, których nie wiedziałam, gdzie wziąć, więc wzięłam właśnie do szafy. I tutaj między innymi mam takie dwa pudełka, w których trzymam jakieś swoje różne pamiątki i zaraz może Wam pokażę mniej więcej, co w nich jest. Tutaj jest również plecak, ponieważ mamy lekcje zdalne, więc on sobie tutaj właśnie leży. I z tyłu jest również case na mojego starego laptopa. Jeżeli chodzi o pierwsze pudełko, to w nim mam takie, jak widzicie, torebki po zakupach. Ja ich za bardzo nie wyrzucam, ponieważ one często się przydają, na przykład w momencie, kiedy gdzieś jadę i chcę zapakować sobie buty czy coś w tym stylu.
A w większym mam pamiątki, ono jest mega, mega ciężkie. I tam między innymi krzyż z bierzmowania. Dalej mam tutaj medale, drugie miejsce i ogólnie no takie rzeczy, bo ja powiem szczerze, dużo jeździłam na takie różne jakieś tam zawody czy konkursy, także pominimy to. Następnie mam tutaj zdjęcia i między innymi zobaczcie, jaka byłam mała. I patrzcie, jakie miałam długie włosy. Mam tutaj zdjęcie z moją przyjaciółką, z Olą, także pozdrawiam Cię, Ola. Myślę, że pewnie i tak nie oglądasz tego filmiku, ale tak czy inaczej pozdrawiam. No i tutaj, jak widzicie, tak naprawdę są głównie pamiątki z pierwszej i drugiej komunii. Tak wszystko zachowałam, jakoś tak ja jestem dosyć sentymentalną osobą i po prostu stwierdziłam, że nie będę oczywiście tego wyrzucać czy brać po prostu na strych, ale wezmę do szafy <laughs> właśnie tak. Jeszcze tutaj mam jakieś książki typu Zniszcz ten dziennik czy coś takiego. Również nic z tego nie wyrzucałam, ponieważ to jest taka pamiątka z dzieciństwa. Jakieś, jak widzicie tutaj listy, nie listy, także tak to się mniej więcej prezentuje.
No i posłuchajcie, doszliśmy już do końca, jeżeli chodzi o moją szafę. Mam nadzieję, że ten rozkład ubrań i ogólnie rzeczy Wam się spodobał, może się jakoś zainspirujecie. Szczerze mówiąc, mi to się bardzo dobrze sprawdza, właśnie jak te wszystkie ubrania są poukładane, ponieważ po prostu wszystko szybko znajduję, wszystko widzę i tak naprawdę jest to bardzo, bardzo użytkowe.
No i posłuchajcie, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górze oraz subskrypcji mojego kanału. Zapraszam Was również na moje media społecznościowe, które zawsze są podane w opisie. No i co? Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!